Rozdział 115. Zdrowa kuchnia. Część pierwsza. Podczas ostatnich 7 miesięcy przebywaliśmy w domu tylko przez około 4 tygodnie. W naszych podróżach zasiadaliśmy przy wielu różnych stołach, od Iowa do Maine. Niektóre osoby, które odwiedziliśmy, żyją zgodnie z najlepszym światłem, jakie posiadają. Inne, które mają takie same możliwości nauczenia się, jak zdrowo i dobrze się odżywiać, nie podjęli żadnych kroków w kierunku reformy. Mówią, że nie wiedzą, jak gotować w ten nowy sposób. Ale nie mają żadnej wymówki w sprawie gotowania, bo wiedzieli, że w książce Jak żyć znajduje się wiele wspaniałych przepisów i dzieło to znajduje się w zasięgu wszystkich. Nie twierdzę, że system gotowania zalecany w tej książce jest doskonały. Być może wkrótce w niektórych aptekach będzie dostępna mała praca bardziej zgodna z moim umysłem. Ale Jak żyć uczy gotowania prawie w sposób wyprzedzający nawet to, z czym podróżny często się spotyka, nawet wśród niektórych adwentystów dnia siódmego. Wiele osób nie uświadamia sobie tego, że jest to sprawa obowiązku, stąd nie próbują właściwie przygotować jedzenia. Można to zrobić w prosty, zdrowy i łatwy sposób, bez używania smalcu, masła czy też mięsa. Musi się połączyć zręczność z prostotą. Aby tego dokonać, kobiety muszą czytać, a następnie wprowadzać to w praktykę. Wiele osób cierpi, ponieważ nie chcą podjąć wysiłku. Osobom takim mówię: czas na ciebie, abyś obudził swoją śpiącą energię i zaczął czytać. Naucz się, jak gotować w prosty sposób, w sposób taki, aby zapewnić sobie najsmaczniejszy i najzdrowszy pokarm. Chociaż źle jest gotować wyłącznie dla zaspokojenia smaku lub apetytu, to jednak nikt nie powinien sądzić, że uboga dieta jest prawidłowa. Wielu jest osłabionych i potrzebują pożywnej, obfitej, dobrze przygotowanej i smacznej diety. Często uważamy, że graham jest ciężki, kwaśny i niedopieczony. Wynika to z braku zainteresowania nauką i troską o wykonywanie ważnego obowiązku kucharza. A często widzimy ciastka z kiełków lub miękki biszkopt za wysuszony, nieupieczony i traktujemy inne rzeczy w ten sposób. A potem kucharki mówią, że bardzo dobrze sobie radzą w starym sposobie gotowania, ale prawdę mówiąc, ich rodziny nie lubią grahama, więc myślą, że zagłodziłyby rodzinę, jedząc w ten sposób.
Powiedziałam sobie, nie dziwię się temu. To wasz sposób przygotowania jedzenia powoduje, że jest ono niesmaczne. Jedzenie czegoś takiego z pewnością przyprawiłoby o niestrawność. Ci biedni kucharze oraz ci, którzy muszą spożywać takie jedzenie, z powagą powiedzą, że reforma zdrowia nie pasuje do nich. Żołądek nie ma mocy przekształcić kwaśnego, ciężkiego chleba w dobry, ale ten ubogi chleb obróci zdrowy żołądek w chory. Ci, którzy spożywają takie pokarmy, wiedzą, że opadają z sił. Jaka jest tego przyczyna? Niektóre z tych osób nazywają się reformatorami zdrowia, ale z nimi nie są. Nie wiedzą, jak gotować. Przygotowują ciasta, ziemniaki i graham, ale cały czas powtarzają to samo bez urozmaicenia, więc organizm nie jest wzmocniony. Wydaje się, że czas poświęcany na zdobywanie gruntownego doświadczenia w przygotowaniu zdrowego, smacznego pożywienia uważają za stracony. Niektórzy postępują tak, jak gdyby to, co jedzą, było stracone i cokolwiek, co mogą wrzucić do żołądka, będzie dobre. Tak samo jak pożywienie przygotowane bardzo starannie. Ważne jest, abyśmy jedli ze smakiem. Jeżeli tego nie możemy, lecz wrzucimy do żołądka, aby tylko cokolwiek zjeść, wtedy odżywiamy się nieracjonalnie i niewłaściwie, podczas gdy zdrowe i smaczne pożywienie powinno być spożywane z radością. Powinniśmy być zbudowani tym, co jemy. Aby wytworzyć dobrą jakość krwi, musimy spożywać dobry rodzaj pokarmów przygotowywanych we właściwy sposób. Dla tych, którzy gotują, jest religijnym obowiązkiem uczenie się, jak przygotować zdrowe pożywienie na różne sposoby, aby można je było jeść z radością. Matki powinny uczyć swoje dzieci, jak gotować. Jaka dziedzina wykształcenia młodej damy może być ważniejsza od tej? Jedzenie ma wiele wspólnego z życiem. Skąpe, ubogie, niesmacznie przygotowane jedzenie nieustannie niszczy krew przez osłabienie organów ją wytwarzających. Zasadniczą sprawą jest uważanie sztuki gotowania za jedną z najważniejszych dziedzin wykształcenia. Jest niewiele dobrych kucharzy. Młode kobiety uważają, że być kucharką jest czymś poniżającym, degradującym do roli służących. Tak wcale nie jest. Nie patrzą na sprawę z właściwego punktu widzenia. Wiedza o tym, jak przygotować zdrowe pożywienie, zwłaszcza chleb, nie jest małą sprawą. W wielu rodzinach znajdujemy ludzi z niestrawnością i często potem powodem tego jest zły chleb. Pani domu decyduje, że nie wolno go wyrzucać, więc się go zjada. Czy jest to sposób na pozbycie się złego chleba? Czy wrzucając go do żołądka zostanie przetworzony w dobrą krew? Czy żołądek posiada moc zrobienia z kwaśnego chleba słodki, a z ciężkiego lekki lub ze spleśniałego świeży?
Matki zaniedbują tę część wykształcenia w odniesieniu do córek. Biorą na siebie ciężar trosk i pracy i szybko się niszczą, podczas gdy one są bezczynne i jeszcze je usprawiedliwiają, pozwalają na wizyty, szydełkowanie czy zastanawianie się nad egoistycznymi przyjemnościami. Matka wyrządza krzywdę swojemu dziecku, która czasem trwa przez całe życie. W wieku, w którym córka powinna być w stanie ponosić niektóre ciężary życia, nie jest do tego przygotowana. Osoby takie nie są zdolne do przyjmowania na siebie trosk i ciężarów życia. Kiedy tylko lekko się je obciąży, wymawiają się od odpowiedzialności, podczas gdy matka ugina się pod ciężarem trosk, jak wóz pod snopami zboża. Córka nie ma zamiaru być niemiła, ale jest beztroska i nieuważna. W przeciwnym razie zauważyłaby zmęczenie i wyraz bólu na twarzy matki i usiłowałaby ponieść większą część tego ciężaru i ulżyć jej, aby nie została złożona na łożu boleści, co może spowodować nawet śmierć. Dlaczego matki są tak zaślepione i niedbałe w takich sprawach jak wykształcenie swoich córek? Bardzo mnie zasmuciło, kiedy w czasie odwiedzania różnych rodzin widziałam, jak matki dźwigają wielkie ciężary, podczas gdy ich córki przejawiają pogodę ducha, dobre zdrowie i siły i nie odczuwają żadnych trosk ani ciężaru. Podczas dużych zgromadzeń, gdy rodziny są obciążone przybyciem dużej liczby osób, widziałam matki niosące ciężary pracy, mając wszystko na głowie, podczas gdy ich córki siedziały, gawędziły z młodymi przyjaciółmi i odbywały wizyty towarzyskie. Rzeczy te wydają mi się tak niewłaściwe, że z ledwością mogę powstrzymać się od mówienia bezmyślnej młodzieży, aby zabrała się do roboty. Pomóżcie swojej zmęczonej matce. Zaprowadźcie ją, aby usiadła w pokoju i zmuście ją, by odpoczęła i cieszyła się towarzystwem swoich przyjaciół.